Dlaczego pani Szczepkowska, wykształcona osoba, córka bardzo mądrego artysty, powiedziała, że w Polsce się skończył komunizm? Jakież to było naiwne, jak strasznie się musieli śmiać ludzie, którzy ten komunizm skryli ładnie, zamaskowali go gałązeczkami, chorągieweczkami, ładnymi napisami. Jak to śmiesznie i tragicznie dzisiaj z tej perspektywy wygląda. Daliśmy się po prostu oszukać. Jesteśmy romantykami. Wierzymy w to, że ludzie są dobrzy, lepsi i chcą być lepsi. Nawet najgorsi, że chcą być fantastyczni. A oni nie chcą często. Oni chcą mieć władzę, pieniądze i dużo jeść, i żeby ich dzieci miały lepiej od tych, które powinny mieć lepiej. I żeby ich dzieci miały lepiej od tych, które powinny mieć lepiej. I żeby ich dzieci miały lepiej od tych, które powinny mieć lepiej.